Przy okazji tegorocznej zimowej pauzy szkolnej legionowscy bibliotekarze naprawdę odlecieli. Oczywiście nie sami, lecz z młodymi mieszkańcami miasta, którym jak zwykle w trakcie ferii zaproponowali możliwość ciekawego spędzenia wolnego czasu, a przy okazji dowiedzenia się czegoś o eksploracji i poznawaniu wszechświata.
W tym roku zaprosiliśmy dzieci do wspólnej zabawy pod hasłem Kosmos. Postanowiliśmy wykorzystać do tego popularno-naukową literaturę dostępną w bibliotece. To była nasza baza, natomiast cała reszta to była świetna zabawa. Przez ten czas udało nam się stworzyć wielką rakietę kosmiczną, która była tworzona z materiałów recyklingowych. Bawiliśmy się także w kosmonauta. W zasadzie trudno powiedzieć bawiliśmy się, bo ten trening kosmonauty był prawie taki, jak jest w rzeczywistości.
Wprawdzie o zostaniu kosmonautą dzieciaki nie marzą tak często jak o byciu strażakiem czy lekarzem, ale kosmiczna zabawa błyskawicznie wstrzeliła się w ich oczekiwania, a właściwie wystrzeliła niczym rakieta w kierunku nieznanych wcześniej pokus. Jedną z nich, choć akurat nieco mniej związaną z kosmosem, był zorganizowany w połowie ferii bal karnawałowy. Tym samym miejscy bibliotekarze zaliczyli imprezowy debiut.
To nasz pierwszy raz. Postanowiliśmy troszeczkę przeciągnąć okres karnawału, bo to była ostatnia sobota karnawału, i pobawić się razem przy dźwiękach skocznej muzyki. Nie zabrakło atrakcji, była także fotobudka, były balony, były bańki mydlane, także stanowiło to taki przerywnik w naszych zajęciach feryjnych, ale myślę, że też było miłą atrakcją do zintegrowania się i wspólnej zabawy.
Jej uczestnikami drugie piętro poczytalni było wypełnione niemal po brzegi.
Przyszło sporo dzieci, rodzice i dzieci są zachwycone, mamy zamykanie w bańce, cały czas się bawimy i szalejemy przy muzyce. E, czas umila e, zdjęcie i e, przebieranie się przy fotobudce, a także słodka, pyszna i kolorowa wata cukrowa.
O ile w dostępie do tej oraz innych uciech mali uczestnicy bibliotecznych ferii nie mieli ograniczeń, sama liczba dzieci ograniczona być niestety musiała, bo zarówno legionowska poczytalnia, jak i jej budżet na tego rodzaju cele nie są z gumy.
W tym roku zapisy na ferie uruchomiliśmy dość wcześnie, bo w styczniu. Listy zapełniły się błyskawicznie. Mieliśmy prawie tyle chętnych, co osób na liście rezerwowej. Niestety nie mogliśmy przyjąć wszystkich, ale frekwencja w tym roku naprawdę dopisała. Mieliśmy zapisanych około czterdziestu dzieciaków, które systematycznie przychodziły i uczestniczyły w zajęciach.
Cóż, tak to już bywa, kiedy zajęcia, również te szkolne, są naprawdę odlotowe.